Witam, witam wszystkich. Ja tu chcę waszą głupotę palcem powytykać. W tym sensie, że na razie pokazujecie głupotę w internecie. Tak. Z tego powodu, że nie potraficie zablokować mnie tekstami, bo w każdej chwili ja wam odpowiadam ostro. Po rodzinie na przykładowo. Już nie wiecie, co macie robić. Tacy mocni, tacy tu hopciu do przodu. Wystarczy pierdolnąć fajny tekst, już miękacie. Taka jest prawda ogólnie o was, że jesteście tylko mocni w internecie. I to każdy powie. To nie, że tylko ja, każdy powie. Bo nikt nie będzie krył prawdy. Waszej głupoty, o, bo to jest wasza głupota. Nie wiem, chodziliście do szkoły? Chyba nie jeszcze. Czy macie normalnych ludzi, rodzina? Bo mi się wydaje, że wy macie melinę w domu. Jak nie potraficie ogólnie ogarnąć życie całe. Może rodzice piją, chleją, pizgają się na lewo, na prawo. Nic nie wiem. Bo widać efekty waszych, że brak piątej klepki wam. Taka jest prawda i nie ma co się oszukiwać, że nie, nie, bo coś. Gówno prawda. Brakuje wam piątej klepki i tyle mogę powiedzieć. Pokazujecie siebie idiotę do kwadratu, mogę powiedzieć.